Kayah wraca do TVP. Będzie też gwiazdą koncertu Urodziny w Europie. Kayah należała do tych artystek i artystów, których przez ostatnie 8 lat nie oglądaliśmy w telewizji publicznej. To się teraz zmieniło. W marcu pojawiła się w programie telewizyjnej Dwójki Muzyka na dobry wieczór. Niebawem będzie jedną z gwiazd podczas koncertu organizowanego na Placu Piłsudskiego z okazji 20. rocznicy wejścia Polski do Unii Europejskiej, który to koncert widzowie zobaczą w TVP. Przez ostatnie 8 lat Kayah nie było na antenie TVP. Ostatni raz pojawiła się tam w roku 2016. Telewizja w tamtych latach ignorowała artystów, którzy tak otwarcie jak ona wypowiadali swoje zdanie, za to lansowała inne gwiazdy. Nie brakowało oczywiście koncertów, ale były one głównie skierowane do tych, którym odpowiadał inny typ muzyki, na przykład disco polo. Kayah nie pojawiła się też w Opolu na koncercie jubileuszowym Maryli Rodowicz, czerwiec 2017 roku, choć były takie plany. Kayah została zaproszona przez samą jubilatkę. Niestety, jej pojawienie się na festiwalu zostało zablokowane przez Jacka Kurskiego. Jak donosi Opolska Gazeta Wyborcza, prezes TVP miał powiedzieć krótko, po moim trupie. Wiązano to z tym, że artystka brała udział w marszach KOT. Jednak po zeszłorocznych wyborach parlamentarnych i zmianie władzy, artystka wróciła do telewizji polskiej. Kayah znowu w TVP. Wystąpi też na wielkim koncercie Urodziny w Europie. Dobrze, że jesteśmy razem. Najpierw w marcu pojawiła się w programie telewizyjnej Dwójki Muzyka na dobry wieczór. To cykl w TVP, który będę miała zaszczyt otworzyć autorskim koncertem po 8 latach nieobecności w telewizji publicznej. Wraca muzyka artystów, których nie było tam przez wiele lat, wracają koncerty na żywo, ekscytowała się Kayah. Teraz będzie jedną z gwiazd podczas koncertu organizowanego z okazji 20. rocznicy wejścia Polski do Unii Europejskiej, który widzowie zobaczą w TVP.
Koncert przypomni nam, jaką drogę przeszedł nasz kraj przez te 20 lat. Spotkają się artyści należący do różnych pokoleń i różnych światów muzycznych. Usłyszymy zaskakujące aranżacje znanych przebojów. W koncercie wezmą udział m.in. Kayah, Brodka, Paulina i Natalia Przybysz, Mela Koteluk, Igor Herbut i Andrzej Piaseczny. Orkiestra pod dyrekcją Jana Stokłosy przygotuje specjalne aranżacje, w tym fragment IX Symfonii Ludwika van Beethovena. Słynną Odę do radości usłyszymy w wykonaniu zespołu Śląsk oraz zaproszonych wokalistów.